Krakowianie ostro ruszyli w wir przedświątecznych zakupów. Handlowcy robią co mogą, by ta najtrudniejsza dla nich próba wypadła jak najlepiej, a hasło nasz klient, nasz pan odzyskało swoje dawne znaczenie. Społemowcy z krakowskiej dzielnicy Krowodrza postarali się o dobre zaopatrzenie swoich sklepów, uruchamiając jednocześnie duże kiermasze, które traktowane są jako dodatkowe placówki handlowe, by ułatwić wszystkim dokonanie niezbędnych zakupów, tych na świąteczny stół i prezentów pod choinkę. Na otwartym dziś kiermaszu w hali Cracovii są stoiska z artykułami kolonialnymi, słodyczami, kosmetykami i dziewiarstwem. Można kupić również gotowe świąteczne wypieki oraz potrawy z ryb. Nie wszyscy jednak wyznają zasadę, że handel, zwłaszcza w przedświątecznym okresie, to najlepszy interes. Są takie sklepy, od których niestety trzeba odejść z kwitkiem, bo ktoś wymyślił sobie inwentaryzację aż do świąt, czy właśnie zaplanował remont.
W Trójmieście na pewno nie zabraknie ryb. Dzisiaj można je było kupić wprost z samochodów. W domu handlowym Neptun było sporo pod choinkę. Radiomagnetofony, bułgarskie kosmetyki, wyroby galanterii skórzanej, tkaniny z importu, konfekcja damska i dziewiarstwo. Do Łodzi, centrum handlowego Polski, przyjechało 150 tysięcy klientów z różnych województw. Wszyscy na wieść, że półki Centralu i Juventusu zapełniły się dodatkowymi towarami. Nie martwią się tym handlowcy, zrobili spore zapasy. Szkoda tylko, że główna ulica Piotrkowska wygląda jak wygląda. Przedłuża się wymiana gazociągu. Przybyłe z Warszawy ekipy specjalistyczne zapewniają, że przed świętami przynajmniej część ulicy będzie uporządkowana. W Katowicach, w przeciwieństwie do rejonów wschodnich, bardzo poszukiwanym towarem jest nadal telewizor. Dotkliwy mróz dokuczał i choć pewności zakupu nikt do końca nie miał, ze społecznej kolejki nie ubyło nikogo. Do sklepu muzycznego rzucono gitary. W sportowym już letnia oferta. Narty wodne, płetwy, klapki plażowe, koła ratunkowe, co znaczy przezorność handlowców.